Witajcie, szczęść Boże. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, że święty Paweł miał rację. Moc w słabości się doskonali. I pokazała mi to historia chłopca autystycznego, który jak się urodził, no, jak się zaczął rozwijać, nie mógł poruszać dłonią, nie używał palców, miał sztywną dłoń i, e, i rękę. I jego mama, która włożyła bardzo dużo miłości w jego rozwój, w jego rehabilitację, jeździła z nim na ćwiczenia, ćwiczyła z, ćwiczyła z nim w domu, szukała sposobu, w jaki by go zainteresować i który by jednocześnie pomógł mu e, ćwiczyć te palce, ćwiczyć tą rękę. I słuchajcie, okazuje się, że ta mama e, kupiła synowi kostkę Rubika. Na pewno wiecie, co to jest kostka Rubika. No i ponieważ to jest kolorowa kostka, ona się obraca, ją się układa według kolorów, prawda? No i ten autystyczny chłopiec, dzieci z autyzmem mają zazwyczaj wyższy poziom inteligencji, rzeczywiście zaczął się interesować tym przekładaniem tych, tych wszystkich poziomów w kostce Rubika. E, I nie tylko e, zaczął poruszać palcami, nie tylko wszedł w sprawność obu dłoni, ale stał się mistrzem światowym w układaniu kostki Rubika. I dzisiaj jest w stanie jedną ręką ułożyć w kilka sekund kostkę Rubika cztery na cztery czy sześć na sześć, nie wiem dokładnie, bo aż tak się na tym nie znam. W, drugą, w drugiej ręce ma kolejną kostkę Rubika, ale to, co jest z tego wszystkiego najpiękniejsze, to że stał się przyjacielem chłopca, który wcześniej był mistrzem w układaniu kostki Rubika, który jest zdrowy. I w ten sposób ta słabość, z którą się urodził ten nasz autystyczny chłopiec, niemożność poruszania ręką, spowodowała nie tylko, że on stał się rozpoznawalnym w świecie mistrzem dla wszystkich zainteresowanych kostką Rubika, ale stał się najlepszym przyjacielem zdrowego chłopca, którego pokonał, którego pokonał w czasie układania tej kostki. Dlatego dzisiaj chciałabym Was zachęcić do tego, abyście w swoich słabościach zobaczyli możliwość na to, żeby Pan Bóg pokazał jakieś rozwiązanie. Żeby Pan Bóg z Waszych słabości wydobył, e, wydobył swoją moc, wydobył zdolność, której nawet nie spodziewacie się, że macie, ponieważ coś Was kosztuje albo coś nie przychodzi Wam łatwo. I tak jak mówiłam, święty Paweł miał rację i Ewangelia wypełnia się w naszym życiu. Pozwólmy na to.